Witajcie, drodzy YouTubowicze, Kazan z tej strony. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinka Duchów Przodków, w którym to przyjrzymy się niewydawanym już saszetkom od COBI z serii Knights. Seria pierwsza, nie kojarzę, żeby wyszła druga, chyba że ktoś mnie tutaj poprawi. Z przodu znajdziemy informację, że zawiera paczka jedną figurkę z akcesoriami, logo serii Knights, logo COBI. No i z tyłu, no tutaj jest naklejka z ceną, ja zapłaciłem dwa złote za, za każdą z tych saszetek. Wszystkie pokazane figurki, wiek niezalecany od zera do trzech lat, informacje o wyprodukowaniu tego produktu w Polsce. No i tutaj mamy serię pierwszą z dwa tysiące jedenastego roku, więc no już parę lat siedzą w tych saszetkach te figurki. Zabierzmy się do odpakowywania i zobaczmy, co mi się trafiło. Jedna z saszetek jest naderwana, więc otworzę ją gołymi rękoma bez żadnego problemu. I już leci głowa rycerza. Coś tam jeszcze. Te saszetki z serii Grunwald lubiały trzymać części i ich nie wypuszczać. I tutaj też tak jest. W rogu coś się przyczepiło. No puszczaj. Co za uparte. O, wypadła taka pochodnia. Dobrze. A druga już jest taka bez żadnego nacięcia czy naderwania, więc ją otworzę nożyczkami. No i co tutaj będzie? No najważniejsze, że nie powtórka. No i znowuż wszystko, wszystko. Dobrze, wszystko wypadło. Zaraz to uporządkuję, złożę i zobaczymy, jak to wygląda. Tak prezentuje się pierwsza figurka. Tutaj widzimy nadruk na główce, taki z blizną. Te oczy niestety są coś tutaj, no niestety zepsute. Nie puste spojrzenie ma ta figurka. Nie nadrukowały się one dobrze. Poza tym nadruk jest dość ciekawy, bo jest broda, usta, brwi, ta blizna, no ale niestety. Tors jest cały metalizowany i z przodu posiada nadruk. Tutaj czarne elementy, czerwone herb z lwem, bardzo atrakcyjnie to wygląda. Czarne zwykłe nóżki. I widzimy też miecz, taki nie taki z okrągłymi końcami, tylko tutaj jest taki rąb. No bardzo fajnie. Z tyłu nie posiada figurka nadruku. No i dostajemy dla niej także pochodnie. Ją już widzieliśmy wcześniej w saszetkach serii Grunwald. Ten hełm także. No i tak założyłem. No, trzymając figurkę w ręku, udało mi się założyć ten hełm bez przygód już. Widzimy tutaj, że ten biedak jak go założy, to już wiele do przodu nie widzi. Zachodzi mu po prostu na oczy. No i no jest skazany walczyć na oślep. Taki śmieszny troszkę akcent.
Druga figurka w mojej ocenie jest dużo ciekawsza. Jest, jest to figurka zakonu. Widzimy tutaj żółty krzyż z przodu, herb, oczy nadrukowane, może troszkę przesunięte, ale to nie przeszkadza. Srebrne, to takie metalizowane części właśnie rączek, nóżek. No i z tyłu nie posiada ta figurka nadruku. Nie jest to jednak żaden problem, ponieważ no tutaj dostajemy gumową pelerynę bez nadruku, sama tylko biała, o, zgina się i będzie ona zasłaniać te plecy pozbawione nadruku. Dostajemy także taką zbroję, którą, do której można zaczepić taki zaczepik. Jeśli się na to zdecydujemy, no to można wczepić też w niego miecz. Z tym, że miecz jest bardzo długi i to dość nienaturalnie wygląda. Ja to teraz Wam szybciutko pokażę. Jak go wepniemy w ten sposób na wprost, no to widzimy, nie można postawić figurki. Obracając go, no to mu ten miecz mocno odstaje. No ale no jest taka możliwość, to możemy tutaj niekoniecznie przyczepić miecz. Jeśli chcemy wszystko załadować na tą figurkę, no to ten napierstnik bez tego zaczepu, bo inaczej ta peleryna nie wejdzie. Mocujemy pelerynę. Jeszcze trochę szyi nam zostaje. Wczepiamy tutaj główkę figurki, jego brodę z wąsem, cyk i hełm. Hełm. Do hełmu dostaliśmy taki biały pióropusz. Jest on plastikowy, to nie jest gumowy element. Przyłbica się otwiera, jednak w tym kanciastym hełmie ona się tylko troszkę uchyla i zakładamy go. Ten hełm tutaj ma taką trudność, że w połączeniu z peleryną on nie do końca, nie do końca wchodzi. Tam naprawdę niewiele brakuje, ale on potrafi na przykład samoistnie odskoczyć. Mam nadzieję, że teraz to się może akurat nie pokaże. To jest takie no dość, on, dość, on się dość słabo trzyma. No. Jak go tutaj trącić, to on y, o, odskakuje. Więc y, w połączeniu z peleryną to się średnio sprawdza, ale jak go tak naprawdę mocno wciśniemy, to powinien się trzymać. Jeśli tą figurkę wyposażymy we wszystko, widzicie, teraz zaczepiłem i odskoczył. No, no trochę, trochę szkoda, że to tak jest. Mogłyby te hełmy być lepiej wykonane. No ale figurka teraz jest tak naprawdę zrobiona ciekawie. Dużo, dużo na niej się dzieje. Ten zaczepik nam zostaje. No i jest też sporo wyższa od takiej zwykłej figurki, no bo ta peleryna, ten hełm, te, ta, ta zbroja wydłuża to szyję. No jest naprawdę, wygląda ona potężnie.
Dla tych, którzy nie oglądali wcześniej moich unboxingów tych saszetek, no pragnę pokazać im, że tutaj te peleryny bez problemu współpracują z konikami COBI. Jest tu na nie wcięcie, nawet jak jest założony na konia kropierz, no to świetnie to pasuje i taka figurka naprawdę prezentuje się doskonale. Przejdźmy do podsumowania. Figurki kosztowały po dwa złote każda mnie. Akurat udało się znaleźć je na takiej promocji. Jeśli w podobnej cenie je znajdziecie, nawet troszkę wyższej, no to myślę, że można je polecić. Nie są one pozbawione wad, widzieliśmy je, te problemy z nadrukiem, ten odskakujący hełm. Uważam jednak, że są ciekawe, poza tym mają opory, tutaj akcesoria też dobrze się trzymają ich rączek, na pewno można się w nie zaopatrzyć i być z nich zadowolonym. Do, w serii Knights dostajemy też do wyboru wiele ciekawych wzorów. Tutaj rycerze są różnych kolorów, z różnymi herbami. Myślę, że jest w czym wybierać. Napiszcie mi w komentarzach, co wy sądzicie o tych figurkach. Z chęcią poczytam wasze opinie. Pragnę zaprosić Was także na mojego Facebooka i fanpage na Facebooku, gdzie możecie śledzić jakieś tam nowinki. Piszę no, więcej takich rzeczy, które są za małe na kanał, a akurat na post na Facebooku. Właśnie zapraszam Was. No i oczywiście na sam kanał, jeśli nie należycie do grona moich widzów. Ja już kończę. Oglądaliście odcinek Duchów Przodków Kazana. Pozdrawiam Was. Cześć.